Chcieliście zobaczyć silnik, proszę bardzo. Jaki silniczek jest, ładny, piękny. Akumulator wziąłem od Lublina, naładowany. I wszystkie otwierają się drzwi. Automatycznie, same. I zamykają się. Zamknięte wszystkie drzwi na automat. Mówiliście, że to samochód złom. Nie. Nie złom. To samochód bardzo dobry do jazdy. Pokazany. Z blokadą kierownicy jest. Zapraszam nadal do kupywania ją. Ona jest nadal do sprzedania. Tak jak powiedziałem, 7000.